I te nadzieje polskiego Speedwaya to właśnie Baron i Protasiewicz. Obok Protasiewicza w kasku białym bardzo dobrze jeżdżący, to podkreślam jeszcze raz w tym sezonie, Dariusz Śledź, lider drużyny Sparty Polsat Wrocław. No i w kasku czerwonym najbliżej ogrodzenia, najbliżej bandy Brian Karger. To trzeci start tego zawodnika pod rząd. Jeszcze raz przypomnę, Baron, Protasiewicz, Śledź, Karger. Taśma w górę i kto najlepiej? Wrocławianie! Brian Karger próbuje walczyć z wrocławianami. Brian Karger czy Dariusz Śledź? Brian Karger obejmuje prowadzenie. Bardzo dobra jazda na pierwszym łuku, ale była tam też ostra, ostra walka, ale wszystko zgodnie z zasadami fair play. Prowadzi Karger, za nim Śledź, trzeci Baron, a stawkę zamyka Piotr Protasiewicz. No nie wiedzie się Piotrkowi w dzisiejszym spotkaniu. Raz w znakomitym stylu zwyciężył, potem przyjechał trzeci i teraz zamyka stawkę. Przegrywa ze starszym od siebie o rok Piotrem Baronem, a prowadzi Duńczyk Brian Karger. Atak Piotra Protasiewicza, Piotr Protasiewicz czy Piotr Baron? Jednak Piotr Baron. Zawodnicy kończą trzecie okrążenie i nadal nic się nie zmienia. Oprócz tego ataku Piotra Protasiewicza zbliżył się Piotr Protasiewicz do Barona. Kolejna próba ataku po wewnętrznej. Piotr Protasiewicz, Piotr Protasiewicz czy Piotr Baron? Piotr Baron. I tak też chyba kończy się, chociaż jeszcze jeden atak po zewnętrznej Piotra Protasiewicza, Piotr Protasiewicz i jednak jeden punkt. No ogromne brawa, ten chłopak zawsze walczy do końca i teraz tak się stało, ta walka do końca dała Piotrkowi Protasiewiczowi jeden punkt, jeden punkt na miarę.